To jest Rozmowa Tygodnia Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Adam Krzykowski, dzień dobry. A naszym gościem jest doktor inżynier Grzegorz Piskorz, który doskonale łączy teorię z praktyką. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, jest pan doktorem nauk inżynieryjno-technicznych w dyscyplinie inżynieria lądowa i transport, specjalność inżyniera przedsięwzięć budowlanych. O tym będziemy między innymi rozmawiać, ale jest pan także aktywnym inżynierem, no, który realizuje duże kontrakty. I tutaj pojawia się to pierwsze pytanie otwierające. Ta możliwość łączenia teorii z praktyką chyba jest nieoceniona w pracy inżyniera budownictwa.
Tak, zgadza się. Ja zaczynając pracę zawodową, no jak młody inżynier szukałem pomysłu na siebie. Praca zawodowa, rozpoczynając już taką pracę na kontraktach, umożliwiła mi poznać właśnie te różne problemy zarządzania kontraktem. W momencie, kiedy zauważyłem, z jakimi problemami zarządzanie kontraktów się boryka, pomyślałem, że może znajdę jakiś sposób na to, żeby temu pomóc. I stąd wziął się, wziął się pomysł na rozpoczęcie studiów doktoranckich na Politechnice Krakowskiej. I w taki sposób, że zaczęła moja się przygoda z łączeniem życia zawodowego, inżynierskiego z naukowym.
A to warto chyba też podpowiedzieć kolegom inżynierom albo naukowcom ewentualnie, że jedno wpływa na drugie. Tak naprawdę podnosi i ten poziom pana, czy w ogóle inżyniera budownictwa i w tej kwestii teoretycznej, i w praktycznej chyba, prawda?
Tak, ja akurat te kwestie łączę przy analizowaniu na przykład opóźnień, przy analizowaniu kosztów. Głównie tutaj chodzi o jakie okoliczności mają wpływ na wydłużenie kontraktu, a w związku z tym generują się dodatkowe koszty, koszty pośrednie, koszty bezpośrednie. Często spotykam się z, z takimi przypadkami, gdzie jestem potrzebny, aby przeanalizować dokładnie różne sytuacje i
No i o tym to my teraz byśmy porozmawiali, bo jest pan także autorem publikacji naukowych i branżowych w zakresie zarządzania procesem inwestycyjno-budowlanym, tak to się nazywa, szczególnie właśnie w zakresie zarządzania projektami. No to co jest największą zmorą tych największych e, polskich inwestycji? I to już chyba jest podpowiedź z tego poprzedniego, z tej poprzedniej odpowiedzi.
według mnie są to opóźnienia w budownictwie. Jest to najbardziej powszechnie występujące zjawisko w realizacji kontraktach mniejszych, większych.
No dobra, no to w takim razie jest ważne pytanie, skąd się te opóźnienia w ogóle biorą? No bo nie wiem, są terminy i realizujemy.
Przyczyn jest bardzo dużo. Przyczyn e, możemy mówić tu od e, źle przygotowanej oferty, możemy pomówić o złej organizacji na budowie. Moja praca mm, naukowa dotyczyła badań przyczyn w realizacji inwestycji budowlanych na etapie projektowania i na etapie realizacji. W zależności w Mm, rozpatrując, który to jest etap, przyczyny są różne. Skąd się biorą te opóźnienia? Najczęściej e, wyniki pokazywały, że jest e, na etapie projektowania e, to mm, opóźnienia w wydaniu decyzji pozwoleń e, na budowę, bądź e, opóźnienia w wydaniu decyzji Z R I D. E, Te przyczyny różnie, le-, albo leżą po stronie wykonawcy, albo leżą po stronie zamawiającego, albo te przyczyny są niezależne obu stron. Więc tu jest e, potrzebna taka dogłębna weryfikacja tych okoliczności.
No co tutaj chciałem zapytać o koszty, bo opóźnienia to jednak zawsze pieniądze, strata pieniędzy. Jak duże są to koszty w, no, tak naprawdę dla naszej całej gospodarki w takim kontekście ogólnym?
Ciężko mi to jest dzisiaj określić, jakie to są koszty indywidualnie dla e, konkretnego projektu, natomiast e, każdy projekt jest indywidualny. E, Te opóźnienia mogą być, powiedzmy, ten, terminy krótkie, mogą być terminy wydłużone, to zależy od, od wpływu tych opóźnień. Natomiast to nie tylko koszty, tak, bo również to nie tylko kary umowne i roszczenia wykonawców czy zamawiających, ale również jest to zamrożony kapitał, na przykład w korzyściach społecznych. Inwestycje są oddawane w wydłużonym czasie, więc to też społeczność na tym traci, ponieważ nie może tego użytkować w terminach umownych, tak?
Panie doktorze, a z pana praktyki, bo ja rozumiem, że trudno określić statystycznie koszty opóźnień, choć są pewnie duże, ale z pana praktyki e, takie największe koszty, które miał, z którymi pan miał do czynienia, to procentowo ile wynosiły?
No z mojego doświadczenia i według mojej wiedzy nawet mogą dochodzić do trzydziestu procent wartości kontraktu.
To sporo. No dobra, to teraz pytanie warte, a propos tego, co mówiliśmy o tych setkach miliardów złotych nawet przy, przy inwestycjach, pytanie warte miliony przy wielkich kontraktach infrastrukturalnych. To jak uniknąć opóźnień inwestycji? Ma pan jakąś receptę?
To na pewno na wczesnym etapie należy identyfikować potencjalne przyczyny wystąpień takich opóźnień. I to też w mojej pracy naukowej był główny jakby cel, żeby stworzyć taki model, który by dawał nam możliwość identyfikacji już na wczesnym, wczesnym etapie realizacji kontraktu. Zdaję sobie sprawę, że całkowite wyeliminowanie opóźnień nie jest możliwe. Kluczowe jest to, aby wcześniej zidentyfikować przyczyny opóźnień, co pozwoli nam na aktywne zarządzanie ryzykiem wystąpienia tego opóźnienia, a może nawet wyeliminowanie całego ryzyka wystąpienia tego opóźnienia.
No ale taki model trzeba mieć, trzeba znać.
Tak, zgadza się.
A to nie każdy chyba korzysta albo stosuje takie modele.
Tak, no myślę, że firmy, duże firmy już wykorzystują narzędzia, które pomagają w identyfikacji takich przyczyn opóźnień. Natomiast temat związany z opóźnieniami w mojej pracy badawczej właśnie polegał na tym, aby w ramach rozprawy doktorskiej właśnie taki model zbudować. Ja akurat w swojej pracy doktorskiej zbudowałem pięć modeli w oparciu o sztuczną inteligencję, gdzie po przetestowaniu właśnie tych modeli okazało się, że jeden z nich daje bardzo dobre wyniki. Czyli żeby to zrobić, musiałem stworzyć bazę danych, która jest kluczowa w budowaniu takich modeli i ten, ten model po prostu uczył się na podstawie tej bazy danych, którą stworzyłem. Model, o którym mówię, dawał wyniki na poziomie osiemdziesiąt procent poprawnych odpowiedzi, więc jest to w mojej ocenie bardzo dobry wynik.
No bo to jest w stanie ograniczyć, rozumiem, to osiemdziesiąt procent opóźnienie, tak? Także koszt tego opóźnienia.
Tak, te, te, ten, ten model może pomóc nam przewidzieć, jakie mogą być przyczyny opóźnień, które mogą wystąpić na kontraktach, a to umożliwia nam wczesną reakcję, aby zapobiec takim opóźnieniom lub je w całości wyeliminować.
No to jest bardzo ważne. Ale wspomniał pan o wykorzystaniu sztucznej inteligencji. No właśnie, to przydaje się ona faktycznie?
Ja myślę, że to jest nieuniknione. Będziemy korzystać z narzędzi, które dzisiaj oparte są o sztuczną inteligencję. Myślę, że oczywiście nie wyeliminuje tutaj stanowiska pracy inżyniera, natomiast no, każdy inżynier uważam, że powinien już orientować się i stosować dostępne narzędzia, które wspomagają pracę inżyniera na budowie.
A na ile są to dokładne wyniki, jeśli faktycznie używa się tej sztucznej inteligencji, chociażby w projektowaniu takich modeli?
To wszystko zależy od tego, jaką mamy bazę zbudowaną danych. Ta baza danych, jeśli mamy mm, tą bazę zbudowaną na wiarygodnych danych i ona jest odpowiednio mm, pod kątem ilościowym danych e, odpowiednio zbudowana, e, więc te wyniki mogą, tak jak mówiłem, około osiemdziesiąt procent poprawnych e, odpowiedzi można uzyskać. To jakby to już jest w ramach, pokazane w ramach mojej pracy doktorskiej, że taki wynik jest możliwy do osiągnięcia.
Ważne chyba to, co tak chciałem wyłuskać z pana wypowiedzi, to jest to, że nie możemy w stu procentach zdawać się na sztuczną inteligencję, tylko możemy traktować ją jako narzędzie pomocnicze, tak?
Tak, zgadza się. Myślę, że to jest, to jest bardzo dobry kierunek, aby wykorzystać sztuczną inteligencję w budownictwie w różnym zakresie, tak? Natomiast jednostki inżyniera nie, wy, nie wyeliminuje.
To chyba tego się najbardziej wszyscy obawiają, ale czy możemy już mówić, że nie ma odwrotu w ogóle od stosowania sztucznej inteligencji w sektorze budownictwa? Jest to przyszłość?
Myślę, że tak. Natomiast ja tutaj bym traktował tą sztuczną inteligencję jako pomoc yy, i wsparcie w podejmowaniu decyzji. Sztuczna inteligencja umożliwia nam przeanalizowanie różnych scenariuszy, yy, różnych wariantów, yy, może yy, zaproponować różne rozwiązania, natomiast i tak my jesteśmy od tego, aby podjąć tą decyzję. Więc yy, myślę, że ten wykorzystanie A I w budownictwie jest nieuniknione, nie zatrzymamy tego, natomiast Należy to traktować jako wspomaganie w realizacji kontraktów budowlanych, a jakby nie zdawać się w stu procentach na sztuczną inteligencję.
No, wszyscy straszą, że sztuczna inteligencja jest w stanie wyciąć wręcz różne zawody. Rozumiem, że sektor budownictwa nie musi się tego obawiać.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tutaj jakby y, inżynierowie nie są zagrożeni. Tak jak powiedziałem, wykorzystujmy te narzędzia, naprawdę bardzo są pomocne w podejmowaniu decyzji. Natomiast myślę, że tutaj inżynier budownictwa nie jest zagrożony.
Całe szczęście, <laughs> z tego się cieszymy, ale mówi pan, wykorzystujmy. Już wykorzystujemy, ale w jakich dziedzinach, w jakich obszarach najczęściej jest stosowana sztuczna inteligencja właśnie w branży budowlanej?
Narzędzia sztucznej inteligencji, sztuczną inteligencję można e, wykorzystać między innymi na przykład e, w analizie harmonogramów, w ocenie ryzyk kontraktowych, w prognozowaniu opóźnień i prognozowaniu kosztów. W, można wykorzystać również przy analizie roszczeń, czy to wykonawcy, czy to zamawiającego. Można również wykorzystać przy optymy-, optymalizacji procesów logistycznych w zarządzaniu bezpieczeństwem na budowie. Ale nie tylko. Tą sztuczną inteligencję można również, tak jak widzimy w internecie, można wykorzystać do różnych procesów technologicznych. Natomiast ja stricte wykorzystuję tą sztuczną inteligencję właśnie do tego zakresu, który wykonałem. Z uwagi na to, że wykonuję różne analizy czasowe, terminowe, analizy kosztów, narzędzia, które oparte są o sztuczną inteligencję, bardzo w tym temacie pomagają.
Czyli nie bójmy się, oswajajmy i korzystajmy po prostu.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
A jeszcze tylko podpowiem, że doktor Grzegorz Piskorz będzie jednym z prelegentów w czasie drugiego Forum Młodych Inżynierów w Uniejowie. A temat, przewodni temat to właśnie zastosowanie A I w budownictwie. O tym będzie mowa, ale to dopiero w maju. A kolejna rozmowa tygodnia już za tydzień. Do zobaczenia.